Cześć! Ostatnio wrzuciłam film o tym, czym są narzędzia do pracy i co daje Ci tworzenie takich narzędzi do pracy, w czym Ci pomaga, jakie to ma znaczenie do tego, jak sobie tą wiedzę swoją Excela układasz. A dzisiaj chciałabym opowiedzieć Ci trochę o moim najnowszym projekcie. Zgłosiła się do mnie firma budowlana, która ma problem ze swoimi narzędziami w firmie. Mają 15 pracowników, każdy pracownik ma swoje takie drobne narzędzia przy sobie, ale firma posiada także część narzędzi, które one mają taką większą wartość. Są to narzędzia, które używa się rzadziej i te narzędzia z reguły są na magazynie firmy i po prostu chłopaki, jak potrzebują do którychś robót te narzędzia zabrać, no to je po prostu zabierają. Tylko problem jest taki, że te narzędzia czasem wyparowywują. Nie wiadomo, co się z nimi dzieje, narzędzia giną, narzędzia są gdzieś u kogoś przetrzymywane przez długi okres czasu, albo są po prostu zabrane na jakiś projekt i tak naprawdę nikt nie ma pojęcia, gdzie te narzędzia się znajdują. Firma próbowała już kilka razy stworzyć sobie nad tym jakąś kontrolę w Excelu, czy próbowali też na różnych telefonach, jakieś notatki, maile i różne inne sposoby testowali. Natomiast za każdym razem te sposoby po prostu nie sprawdzały się, ponieważ nikt do końca nie wiedział, co ma robić. A co najlepsze, że oni też nie potrafili z tego pliku korzystać, bo nie ma takiej jednej osoby, która zna trochę lepiej Excela i mogła im pokazać, jak te dane potem filtrować i jak wyciągać te informacje, które się im przydadzą. Czyli na przykład, jeżeli chcą się dowiedzieć, które narzędzia powinny być na magazynie, a które są w chwili obecnej wypożyczone, no to oni nie wiedzieli, jak mają takie dane przefiltrować. Kto ma dane narzędzie, kiedy wypożyczył, czy trzeba serwis do takiego narzędzia zrobić, czy oddał go w dobrym stanie. I takie różne informacje byłyby dla nich cenne, ale ich w chwili obecnej nie mają i chcieliby taki plik zbudować. Więc ja tutaj najpierw zaczęłam od swojej burzy mózgu, zadawania im różnych pytań, jak takie narzędzie chcieliby, żeby wyglądało. Opowiedzieli mi tak jakby historię, czyli stworzyliśmy sobie z Excela, czyli z tych regułek, które są logiczne, historię wypożyczania. I to był taki wstępny projekt, żebym ja miała w ogóle obraz tego, jak oni to chcieliby robić, jakie są warunki, ponieważ taka osoba, która nie ma jakby wiedzy takiej o Excelu i nie ma obycia z tym programem, to nie bardzo wie, jakie są możliwości, ale wie, jak w chwili obecnej to się po prostu odbywa, dlatego jest w stanie opowiedzieć mi, jak cały proces przebiega, a ja już sobie w swojej głowie zamieniam to wszystko na formułki, regułki i wpisuję w odpowiednie komórki Excela te formułki, które mi się przydadzą. Stosuję różne triki i powstaje super fajne narzędzie, które będzie bardzo proste w obsłudze, bo takie jest tego założenie. A oprócz tego będzie spełniało swoją rolę, czyli tą rolę informacyjną i będzie ktoś, ta osoba, która będzie miała potrzebę skorzystać z tego pliku i wiedzieć, gdzie są dane narzędzia, będzie miała nad tym plikiem całkowitą kontrolę i zawsze będzie wiadomo, gdzie które narzędzie się znajduje. Jeżeli jesteś ciekawy, jak wygląda proces budowania takiego narzędzia do pracy i co takie narzędzie może Ci dać, Nie tylko jak opowiadam Ci, że faktycznie tak się dzieje, ale zobaczysz, jak to można zaprogramować sobie w tym całym Excelu, to śledź ten profil, a wkrótce będę tutaj wrzucała kulisy tworzenia właśnie takiego narzędzia do pracy. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!